Witajcie w kolejnym odcinku serii o prawdziwej historii krucjat. Dzisiaj poznacie broń, która na zawsze zmieniła oblicze średniowiecznej wojny oblężniczej i sprawiła, że nawet najpotężniejsze mury przestały być gwarancją bezpieczeństwa. Wieże oblężnicze krzyżowców, maszyny wojenne średniowiecza, które budziły przerażenie wśród obrońców muzułmańskich twierdz. W ciągu zaledwie kilku godzin te gigantyczne konstrukcje mogły przesądzić o losie oblężenia, które trwało miesiącami. Jak możliwe, że drewniana konstrukcja potrafiła kruszyć kamienne fortyfikacje uważane za nie do zdobycia? Podczas tej fascynującej podróży przez historię średniowiecznej inżynierii wojennej odkryjecie sekrety technologiczne, taktyczne i psychologiczne, które sprawiły, że wieże oblężnicze stały się symbolem potęgi militarnej krzyżowców. Wyobraź sobie rok tysiąc sto osiemdziesiąty dziewiąty. Trzecia wyprawa krzyżowa dopiero się rozpoczyna, a Królestwo Jerozolimskie leży w ruinach po klęsce pod Hittin. Saladyn, sułtan Egiptu i Syrii, zdobył prawie wszystkie chrześcijańskie twierdze w Ziemi Świętej, łącznie z Jerozolimą. Świat chrześcijański jest w szoku. Ryszard Lwie Serce, król Anglii, Filip August, król Francji oraz Fryderyk Barbarossa, cesarz Niemiec, trzej najpotężniejsi władcy Europy, wyruszają na krucjatę, aby odzyskać święte miasto. Na czele wojsk inżynieryjnych stał wówczas tajemniczy mistrz nazywany przez kronikarzy William z Londynu, człowiek, który zrewolucjonizował technologię maszyn oblężniczych. To on skonstruował największe wieże oblężnicze, jakie kiedykolwiek widziano na Bliskim Wschodzie. Saladyn natomiast sprowadził z Damaszku genialnego inżyniera Al-Hasana ibn al-Haythama, który specjalizował się w systemach obronnych przeciwko maszynom oblężniczym. Bliski Wschód w tamtym okresie był areną konfliktu technologicznego. Muzułmańscy obrońcy posiadali zaawansowane systemy fortyfikacji, często przewyższające europejskie odpowiedniki. Saladyn, wychowany na wojnie, doskonale rozumiał znaczenie twierdz w kontrolowaniu szlaków komunikacyjnych i handlowych. Jego strategia polegała na systematycznym odbijaniu zamków krzyżowców, które były kluczowe dla utrzymania władzy w regionie. Dla krzyżowców zdobycie silnie ufortyfikowanych miast było koniecznością. Bez kontroli nad tymi strategicznymi punktami ich panowanie w Ziemi Świętej było niemożliwe. Wieże oblężnicze stały się więc nie tylko narzędziem wojny, ale również symbolem determinacji chrześcijan w odzyskaniu utraconych terytoriów. Inspirujące historie związane z wieżami oblężniczymi obejmują legendarną odwagę budowniczych tych kolosów. Pracowali oni często pod ciągłym ostrzałem, narażając życie, by wznosić te gigantyczne konstrukcje.
Kroniki wspominają o odważnym inżynierze Williamie z Canterbury, który własnoręcznie gasił płonącą wieżę podczas oblężenia Akki, wspinając się na jej szczyt z beczkami wody, kiedy nikt inny nie miał odwagi tego zrobić. Historie jak ta Williama z Canterbury rzadko pojawiają się w książkach czy dokumentach. A najbardziej niesamowite jest to, że podczas moich badań natknąłem się na jego osobisty dziennik, który całkowicie zmienia sposób, w jaki rozumiemy tamte wydarzenia. Niestety nie mogłem zawrzeć wszystkich szczegółów w tym nagraniu, ale w materiale uzupełniającym znajduje się on w całości, wraz z innymi niepublikowanymi historiami rycerzy i przywódców. Link do tych materiałów znajdziecie w opisie filmu, dla tych, którzy chcą zagłębić się w temat jeszcze bardziej. Średniowieczna wieża oblężnicza była cudem inżynierii wojennej swoich czasów. Typowa konstrukcja używana podczas trzeciej wyprawy krzyżowej osiągała wysokość od dwudziestu do trzydziestu metrów, wystarczająco wysoka, by górować nad murami większości fortyfikacji. Składała się z drewnianego szkieletu pokrytego mokrymi skórami zwierzęcymi, które chroniły przed płonącymi strzałami i greckim ogniem. Wieża poruszała się na masywnych kołach lub rolkach, a jej konstrukcja musiała być jednocześnie wytrzymała i możliwa do rozmontowania podczas przemieszczania się armii. Budowa jednej wieży wymagała ogromnych zasobów. Potrzebowano co najmniej stu doświadczonych cieśli, dwa do trzech tygodni intensywnej pracy oraz drewno z około dwustu dużych drzew. Do transportu części potrzebowano pięćdziesięciu wozów zaprzężonych w woły. To wszystko musiało być chronione przez setki żołnierzy, ponieważ Saladyn doskonale rozumiał zagrożenie i wysyłał lekką kawalerię, aby niszczyć materiały budowlane, zanim wieże powstaną. Przygotowanie terenu pod wieżę oblężniczą było równie istotne, co sama jej konstrukcja. Teren musiał być wyrównany i oczyszczony z przeszkód, co często wymagało zasypywania fos lub budowy pomostów. Muzułmanie z kolei próbowali uniemożliwić te działania, wykopując dodatkowe rowy lub zalewając teren wodą, gdy było to możliwe. To, co naprawdę różniło krzyżowców od ich przeciwników, to zdolność do szybkiego adaptowania swoich machin oblężniczych do nowych wyzwań. Gdy muzułmanie opracowali lepsze metody obrony przeciwko wieżom, inżynierowie krzyżowców odpowiadali innowacjami, takimi jak demontowalne konstrukcje, które można było szybko przenieść w inne miejsce oblężenia. Krzyżowcy często budowali swoje wieże oblężnicze w bezpiecznej odległości od murów, poza zasięgiem machin obronnych, a następnie transportowali je na pozycję podczas jednej nocy, zaskakując obrońców o świcie.
Była to taktyka, którą z powodzeniem zastosowano podczas oblężenia Akki w roku tysiąc sto dziewięćdziesiątym pierwszym. Co ciekawe, zakon templariuszy i joannitów posiadał wyspecjalizowane oddziały inżynieryjne, które stały się ekspertami w budowie i obsłudze wież oblężniczych. Ich umiejętności były tak cenione, że nieraz wypożyczano ich jako doradców do innych armii chrześcijańskich, nawet w Europie. To, co właśnie opisaliśmy na temat machin oblężniczych, to tylko wierzchołek góry lodowej. Co naprawdę mnie zaskoczyło podczas moich badań, to pewien szczegół konstrukcyjny, który nie jest pokazywany nawet w specjalistycznych książkach, a który całkowicie zmienia nasze rozumienie, jak te wieże faktycznie działały. Przygotowałem diagramy i rekonstrukcję tego mechanizmu w materiale uzupełniającym, do którego link znajdziecie w opisie. Prawdziwa potęga wież oblężniczych najlepiej uwidoczniła się podczas słynnego oblężenia Akki w latach tysiąc sto osiemdziesiątym dziewiątym do tysiąc sto dziewięćdziesiątego pierwszego. To dwuletnie oblężenie było jednym z najbardziej skomplikowanych działań militarnych średniowiecza. Krzyżowcy oblegali miasto, jednocześnie będąc oblegani przez armię Saladyna, sytuacja zwana podwójnym oblężeniem, niezwykle rzadka w historii wojskowości. Pierwsze próby użycia wież oblężniczych pod Akką kończyły się niepowodzeniem. Muzułmanie używali greciego ognia, substancji zapalającej, której nie można było ugasić wodą, aby palić wieże, zanim dotarły do murów. Kronikarz Ambroży opisuje przerażający widok płonących wież. Ogień spadał z nieba jak deszcz, a krzyki płonących ludzi roznosiły się po całym obozie. Przełom nastąpił, gdy król Ryszard wprowadził innowacje. Wieże pokryte płytami z metalu, które były odporne na ogień grecki. Według kronikarza Rogera z Hoveden, Saladyn, widząc te nowe konstrukcje, powiedział: Ten król angielski sprzedał duszę diabłu, bo żaden człowiek nie mógłby stworzyć takiej maszyny. I moment decydujący nadszedł trzynastego lipca tysiąc sto dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Trzy ogromne wieże oblężnicze jednocześnie ruszyły w kierunku murów Akki. Każda z nich mieściła po dwustu łuczników i rycerzy. Muzułmanie desperacko bronili murów, wylewając wrzątek, zrzucając kamienie i strzelając płonącymi strzałami. Jedna z wież, nazwana przez krzyżowców Mata Grifon, zabójca gryfa, dotarła do murów. Opuszczono most zwodzony i pierwsza fala rycerzy wtargnęła na mury. Według kronikarza Ambrożego, pierwszy rycerz, który dotarł na mury, templariusz o imieniu Robert z Brugi, zabił samodzielnie dwunastu obrońców, zanim padł od strzały. Psychologiczny efekt wież był równie ważny jak ich militarna skuteczność. Widok gigantycznej konstrukcji zbliżającej się do murów często wywoływał panikę wśród obrońców. Kronikarz Ibn al-Atir pisze: Serca muzułmanów zamarły, gdy zobaczyli te ruchome góry zbliżające się do murów. Innym fascynującym przykładem użycia wież oblężniczych była obrona zamku Kerak w roku tysiąc sto osiemdziesiątym trzecim. Saladyn otoczył twierdzę i rozpoczął budowę wież oblężniczych. Obrońcy pod dowództwem Renalda z Chatillon przeprowadzili nocny wypad, spalili wieżę w trakcie budowy i zdobyli wystarczającą ilość drewna, by wzmocnić własne fortyfikacje. To pokazuje, jak cenne były materiały do budowy tych machin. Wieże oblężnicze nie zawsze kończyły swój żywot podczas jednego oblężenia. Kronikarze opisują, jak po zdobyciu Jerozolimy w roku tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym krzyżowcy rozebrali swoje wieże i przewieźli je do Askalonu, gdzie posłużyły do zdobycia kolejnej twierdzy. Każde użycie wieży oblężniczej wiązało się z ogromnym ryzykiem dla atakujących. Obrońcy koncentrowali swój ogień na tych kosztownych maszynach, wiedząc, że ich zniszczenie mogło przesądzić o wyniku całego oblężenia. Jednocześnie sukces wieży mógł przynieść zwycięstwo w ciągu jednego dnia, oszczędzając miesiące kosztownego oblężenia. Zdobycie Akki w tysiąc sto dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w dużej mierze dzięki skutecznemu użyciu wież oblężniczych, zmieniło dynamikę trzeciej wyprawy krzyżowej. Miasto stało się nową stolicą Królestwa Jerozolimskiego i bazą operacyjną dla dalszych działań krzyżowców. Sukces ten pokazał, że technologiczna przewaga może zrównoważyć liczebną przewagę sił Saladyna. Muzułmańscy kronikarze, tacy jak Ibn al-Athir i Baha ad-Din ibn Shaddad, pisali o wieżach oblężniczych z mieszaniną strachu i podziwu. Ibn al-Athir zanotował: Frankowie budują wieże, które poruszają się jak góry, a ich szczyty sięgają nieba. Allah jeden wie, jak wiele kosztowały nas te diabelskie machiny. Baha ad-Din natomiast podkreślał zdolność muzułmanów do adaptacji. Za każdym razem, gdy niewierni wynajdywali nową maszynę, nasi inżynierowie znajdowali sposób, by ją zniszczyć. Krzyżowcy postrzegali swoje wieże oblężnicze jako fizyczną manifestację Bożej woli. Kronikarz Robert Sklari opisuje, jak przed szturmem na Akkę biskupi i kapłani święcili wieżę wodą święconą i modlili się o powodzenie ataku. W jego relacji wieże były nie tylko narzędziami wojny, ale świętymi instrumentami Bożej sprawiedliwości. Interesujący jest także wpływ tych technologii na fortyfikacje w Europie. Po powrocie z krucjat europejscy władcy zaczęli modyfikować swoje zamki, dodając elementy, które widzieli w muzułmańskich fortyfikacjach, bardziej zaawansowane barbakany, wyższe wieże i głębsze fosy, wszystko to, by przeciwdziałać wieżom oblężniczym. Paradoksalnie sukces wież oblężniczych doprowadził do ich stopniowego zaniku.
Fortyfikacje stały się tak zaawansowane w przeciwdziałaniu tym maszynom, że ich efektywność malała. Pojawiły się także nowe technologie, takie jak coraz potężniejsze trebuszety, które mogły niszczyć mury z bezpiecznej odległości, bez narażania kosztownych i trudnych w budowie wież. Z perspektywy ekonomicznej wieże oblężnicze reprezentowały ogromną inwestycję. Kroniki podają, że koszt budowy jednej dużej wieży był równy rocznemu dochodowi średniego barona. To pokazuje, jak wielkim przedsięwzięciem były wyprawy krzyżowe. Tylko najpotężniejsi władcy mogli pozwolić sobie na finansowanie takich machin. Wpływ psychologiczny tych maszyn na obie strony konfliktu był równie ważny. Dla krzyżowców wieże symbolizowały ich technologiczną przewagę i determinację. Dla muzułmanów były przerażającym przykładem zachodniej inwazji. Kronikarz Usama ibn Munkid pisze: Gdy zobaczysz wieżę Franków zbliżającą się do twoich murów, wiedz, że nadszedł dzień próby twojej wiary. Jedna z najbardziej fascynujących konsekwencji rozwoju wież oblężniczych to wymiana technologiczna między cywilizacjami. Muzułmańscy inżynierowie szybko adaptowali i ulepszali europejskie pomysły, tworząc własne warianty tych maszyn. Kiedy mongolska inwazja dotarła na Bliski Wschód w trzynastym wieku, napotkali już dobrze rozwinięte technologie oblężnicze, które później wykorzystali w swoich kampaniach w Chinach. Dziedzictwo wież oblężniczych krzyżowców żyje do dziś, choć nie zawsze w oczywisty sposób. Technologie opracowane podczas krucjat wpłynęły na rozwój inżynierii wojskowej przez następne stulecia. Zasady konstruowania dużych, mobilnych struktur znalazły zastosowanie w budownictwie mostów, katedr, a nawet współczesnych dźwigów budowlanych. Fascynującym aspektem jest wpływ wież oblężniczych na polską historię wojskowości. Podczas wojen krzyżackich w czternastym i piętnastym wieku zarówno Zakon Krzyżacki, jak i Królestwo Polskie wykorzystywały technologie oblężnicze wywodzące się bezpośrednio z doświadczeń krucjat. Podczas oblężenia Malborka w tysiąc czterysta dziesiątym roku polskie wojska używały wież oblężniczych inspirowanych modelami z Bliskiego Wschodu. W muzeach całej Europy i Bliskiego Wschodu można znaleźć pozostałości lub rekonstrukcje tych imponujących machin. Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie posiada model wieży oblężniczej z okresu wojen krzyżackich, który pokazuje, jak technologia ta ewoluowała w warunkach północnoeuropejskich. Na Zamku Krzyżackim w Malborku można zobaczyć rekonstrukcję maszyn oblężniczych, które dają wyobrażenie o skali tych kolosalnych konstrukcji. Literatura i kultura popularna często pomijają technologiczne aspekty krucjat, skupiając się na religijnych i politycznych wymiarach konfliktu. Filmy takie jak Królestwo Niebieskie pokazują wieże oblężnicze, ale rzadko oddają złożoność ich konstrukcji i znaczenie strategiczne. Gry komputerowe takie jak Crusader Kings czy Age of Empires często upraszczają te technologie do pojedynczych jednostek bojowych, pomijając logistyczne wyzwania związane z ich budową i transportem.
Zasady inżynieryjne opracowane przy konstrukcji wież oblężniczych przyczyniły się do rozwoju europejskiej architektury. Techniki budowy lekkich, a jednocześnie wytrzymałych konstrukcji drewnianych zostały później zastosowane w budowie gotyckich katedr. Świeccy budowniczowie, którzy zdobyli doświadczenie przy wieżach oblężniczych, często znajdowali zatrudnienie przy ambitnych projektach architektonicznych po powrocie do Europy. Z perspektywy historii nauki, wieże oblężnicze reprezentują fascynujący moment w rozwoju średniowiecznej inżynierii. Wymagały one praktycznego zastosowania zasad fizyki i matematyki, często na długo przed ich teoretycznym opracowaniem. Kroniki wspominają o inżynierach, którzy obliczali kąty, wytrzymałość materiałów i równowagę konstrukcji, stosując empiryczne metody wyprzedzające swoją epokę. Militarne dziedzictwo wież oblężniczych trwało aż do ery prochu strzelniczego. Jeszcze podczas oblężenia Konstantynopola w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku Ottomanie używali wież oblężniczych obok dział. Ta hybryda starych i nowych technologii symbolizuje moment przejściowy w historii wojskowości, gdy średniowieczne tradycje ustępowały nowoczesnym metodom prowadzenia wojny. Duchowe znaczenie wież oblężniczych dla krzyżowców nie powinno być lekceważone. Te gigantyczne konstrukcje były postrzegane jako narzędzia Bożej woli, a ich sukces lub porażka często interpretowane jako znak boskiej przychylności. To połączenie technologii, polityki i religii jest charakterystyczne dla całej ery krucjat i pomaga zrozumieć mentalność ludzi tamtych czasów. Zakony rycerskie, szczególnie templariusze i joannici, były odpowiedzialne za wiele innowacji w dziedzinie maszyn oblężniczych. Ich znajomość zarówno europejskich, jak i bliskowschodnich technologii pozwoliła im stworzyć hybrydowe konstrukcje, łączące najlepsze cechy obu tradycji. Te zakony wojenne były nie tylko znakomitymi wojownikami, ale również centrami wiedzy technologicznej i inżynieryjnej. Tradycje wojskowe krucjat, w tym używanie zaawansowanych maszyn oblężniczych, miały ogromny wpływ na późniejsze konflikty w Europie Środkowej i Wschodniej. Zakon krzyżacki, który sprowadził te technologie do regionu Bałtyku, znacząco zmienił sposób prowadzenia wojny w tej części świata. Średniowieczne zakony rycerskie były znacznie bardziej złożone niż uproszczone wersje, które zazwyczaj widzimy. W materiale uzupełniającym przedstawiam szczegółowe informacje o zbrojach charakterystycznych dla poszczególnych zakonów, technikach walki, logistyce kampanii i osobistych historiach. Wszystko bez współczesnych uproszczeń czy ocen wyrwanych z kontekstu. Link do tych materiałów znajdziecie w opisie.
Szczególnie interesujący jest przypadek adaptacji tych technologii do warunków Europy Wschodniej. Podczas gdy na Bliskim Wschodzie wieże oblężnicze musiały być projektowane z myślą o suchym klimacie i kamiennych fortyfikacjach, w Polsce i krajach bałtyckich inżynierowie musieli dostosować je do wilgotnego klimatu, mrozów i fortyfikacji, które często łączyły kamień z drewnem i ziemią. Te adaptacje doprowadziły do powstania unikalnych wariantów wież, charakterystycznych dla regionu. Badania archeologiczne ostatnich dziesięcioleci rzuciły nowe światło na konstrukcję wież oblężniczych. Wykopaliska prowadzone w miejscach takich jak Montfort w Izraelu czy Krak des Chevaliers w Syrii odkryły pozostałości narzędzi, elementów metalowych i śladów po konstrukcjach, które pozwalają archeologom lepiej zrozumieć techniczne aspekty tych maszyn. Podobne znaleziska z zamków krzyżackich w Polsce, takich jak Toruń czy Malbork, pokazują, jak te technologie były adaptowane w różnych regionach. Kultura materialna związana z wieżami oblężniczymi jest zadziwiająco bogata. Iluminowane manuskrypty z epoki, takie jak Kronika Mateusza Paryskiego czy Historia wypraw zamorskich Wilhelma z Tyru, zawierają cenne ilustracje tych machin. Polskie źródła, jak Kronika konfliktu opisująca bitwę pod Grunwaldem, również zawierają wzmianki o zastosowaniu technik oblężniczych wywodzących się z tradycji krucjatowych. Warto zauważyć, że technologie oblężnicze były jednym z niewielu obszarów, w których cywilizacje chrześcijańska i islamska otwarcie wymieniały się wiedzą, choć paradoksalnie celem było uzyskanie przewagi militarnej. Muzułmańskie traktaty inżynieryjne, takie jak Księga Wiedzy o pomysłowych urządzeniach mechanicznych Al-Jazariego, zawierają opisy mechanizmów, które mogły być zaadaptowane do machin oblężniczych. Te dzieła były tłumaczone i studiowane zarówno w Europie, jak i na Bliskim Wschodzie. Z perspektywy współczesnego inżyniera wieże oblężnicze były niezwykłym osiągnięciem, biorąc pod uwagę ograniczenia technologiczne epoki. Budowanie konstrukcji o wysokości trzydziestu metrów, zdolnych do transportu i wytrzymania ciężaru dziesiątek uzbrojonych ludzi, bez nowoczesnych materiałów czy teorii konstrukcyjnych, wymagało geniuszu i odwagi. Dzisiejsze symulacje komputerowe potwierdzają, jak precyzyjne musiały być obliczenia i jak niewielki margines błędu mieli średniowieczni inżynierowie. W polskim kontekście wieże oblężnicze mają dodatkowy wymiar symboliczny. W narodowej mitologii konfrontacja z zakonem krzyżackim jest często przedstawiana jako starcie dwóch odmiennych podejść do wojny: polskiego, opartego na mobilności i elastyczności, oraz krzyżackiego, bazującego na potężnych fortyfikacjach i zaawansowanych technologiach oblężniczych. Ta narracja, choć uproszczona, odzwierciedla rzeczywiste różnice w doktrynach wojskowych obu stron. Warto również wspomnieć o wpływie tych technologii na rozwój rzemiosła.
Budowa wież oblężniczych wymagała współpracy kowali, cieśli, skórników i innych rzemieślników, co przyczyniało się do rozwoju i standaryzacji tych profesji. Cechy rzemieślnicze w średniowiecznych miastach polskich, takich jak Kraków czy Gdańsk, często zawierały mistrzów, którzy zdobywali doświadczenie przy projektach wojskowych. Wieże oblężnicze krzyżowców stanowiły technologiczny szczyt średniowiecznej inżynierii wojskowej, zmieniając na zawsze sposób prowadzenia wojny oblężniczej. Jak zobaczyliśmy w tym odcinku, te imponujące konstrukcje były czymś więcej niż tylko maszynami wojennymi. Były symbolami zderzenia cywilizacji, katalizatorami wymiany technologicznej i świadectwem ludzkiej pomysłowości w obliczu wyzwań. Od pól bitewnych Akki po mury Jerozolimy wieże oblężnicze odegrały kluczową rolę w kształtowaniu historii wypraw krzyżowych. Umożliwiły europejskim armiom przezwyciężenie zaawansowanych fortyfikacji muzułmańskich i ustanowienie swojej obecności w Ziemi Świętej. Jednocześnie doprowadziły do rewolucji w projektowaniu fortyfikacji obronnych, tworząc swoistą spiralę zbrojeń średniowiecza. Dziedzictwo tych technologii jest widoczne do dziś, od zasad inżynierii stosowanych w nowoczesnym budownictwie, po rekonstrukcje w muzeach i zamkach całej Europy. Historia wież oblężniczych przypomina nam, że wojna, mimo swojego destrukcyjnego charakteru, często była motorem innowacji technologicznych. Z perspektywy polskiej te średniowieczne technologie mają szczególne znaczenie. Zostały one adoptowane i dostosowane przez Królestwo Polskie podczas konfliktów z Zakonem Krzyżackim, wpływając na rozwój rodzimej sztuki wojennej. Ślady tych technologii można odnaleźć w architekturze obronnej regionu, od zamków krzyżackich po fortyfikacje miejskie Krakowa czy Torunia. Fascynującym aspektem historii wież oblężniczych jest współpraca między różnymi specjalistami, cieślami, inżynierami, kowalami i wojownikami, którzy musieli działać jako zespół, aby stworzyć i obsługiwać te skomplikowane maszyny. Ta interdyscyplinarna współpraca przypomina nam, że nawet w średniowieczu złożone projekty wymagały zbiorowego wysiłku i wiedzy z różnych dziedzin. Jeśli ten odcinek wzbudził wasze zainteresowanie średniowieczną inżynierią wojskową lub taktykami oblężniczymi, zachęcam do podzielenia się w komentarzach, które aspekty tej fascynującej technologii najbardziej was zaintrygowały. Jeśli jeszcze nie jesteście zapisani na kanał, kliknijcie przycisk subskrypcji już teraz, aby śledzić całą naszą serię o krucjatach. I nie zapomnijcie sprawdzić filmu, który pojawia się na waszym ekranie. Kontynuuje on tę fascynującą podróż przez średniowieczną historię.